Dzisiaj będziemy piec przepyszną babkę piaskową, która powinna nazywać się puchowa, bo ona piaskowa jest dopiero na trzeci dzień, jak już trochę przyschnie, o ile uda jej się dotrwać do trzeciego dnia, co mało możliwe. Na początek do miski sobie tniemy na kawałki 250 gramów miękkiego masła i do tego musimy dosypać taką niepełną szklankę cukru i będziemy to miksować na puszystą masę. W międzyczasie, gdy masło z cukrem się uciera, do miski przesiewamy sobie jedną szklankę mąki pszennej, pół szklanki mąki ziemniaczanej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Pomieszamy sobie wszystko. Pod koniec ucierania dodajemy paczkę cukru waniliowego i będziemy wlewać kilka kropel aromatu. Ja dodaję rumowy, a można dać jakikolwiek się chce, ale rumowy pasuje najbardziej. Teraz, kiedy już masa jest już odpowiednio utarta, będziemy stopniowo dosypywać nasze zmieszane wcześniej mąki i dalej ucieramy. Teraz do ciasta będziemy dodawać po jednym całym jajku i dalej będziemy miksować. I już wystarczy. Blachę wysmarowujemy sobie masłem i obsypujemy bułką tartą. Piekarnik nagrzewamy do temperatury 180 stopni i ciasto przelewamy do formy.
Wkładamy ciasto do nagrzanego piekarnika <clears throat> na najniższe pięterko i pieczemy przez około 45 minut z grzaniem góra-dół. I babka jest już gotowa. Musimy jej pozwolić trochę wystygnąć w formie, a później ją przerzucimy na paterę i obsypiemy cukrem pudrem. Gdy babka trochę przestygnie, to możemy ją przełożyć na paterę. Pięknie się upiekła. Posypiemy ją teraz cukrem pudrem. Ta babka pachnie i smakuje jak sprzed lat, z cukierni. Jest przepyszna.